Zostały już ostatnie bezpłatne wejściówki na wyjątkowy spektakl teatralny oparty na bajce Jana Brzechwy pod tytułem Pchła szachrajka. Przedstawienie z pewnością zachwyci nie tylko najmłodszych widzów, ale również rodziców. Wystąpią grupy teatralne Miejskiego Ośrodka Kultury.
Bardzo serdecznie zapraszamy na zakończenie wakacji wszystkie dzieciaki, rodziny. Pchła szachrajka w wykonaniu młodzieży uczęszczającej na zajęcia teatralne. Są to osoby, które uczęszczają do Dziecięcego Teatru Fantazja, Mini Fantazja, do Fermentu, do Safo. To jest taka silna jedenastka, która przez wakacje postanowiła spędzić czas z teatrem, czas z piękną, klasyczną bajką Jana Brzechwy i opowiedzieć Państwu o Pchle Szachrajce, o jej wspaniałych przygodach i o tym, czy warto oszukiwać. Także bardzo serdecznie zapraszamy. Myślę, że będzie wesoło, przyjemnie i będzie to idealny czas na spędzenie właśnie w ten sposób zakończenia wakacji.
Spektakl Pchła szachrajka 30 sierpnia na sali widowiskowej Domu Kultury Śnieżka o godzinie 18:00. Reżyseria Dominika Migoń, muzyka Piotr Madura. Bezpłatne wejściówki do odebrania w Śnieżce.